Referatem dotyczącym samolotu Gawron.
Okej, działa. Dzień dobry, witam Państwa. Nie ukrywam, że mam niezwykłą, wielką tremę, ponieważ nie jestem historykiem lotnictwa, tylko zwykłym historykiem. Aczkolwiek dwóch historyków lotnictwa chyba w domu by było za dużo, <laughs> więc cieszę się, że jestem tylko historykiem. Ale mam wielką tremę, ponieważ mój referat, moje wystąpienie w znaczący sposób różni się od większości wystąpień tutaj Państwa. Nie jest to wystąpienie stricte techniczne, nawet mogę powiedzieć, że wcale nie jest techniczne, nie jest poświęcone tym sprawom, nie jest wystąpieniem stricte poświęconym biografii jakiejś postaci jednej, raczej jest takim zbiorem ciekawostek, anegdotek poświęconym temu, jak w niezwykły sposób wykorzystano samolot rolniczy, samolot PZL-101 Gawron w filmie W pustyni i w puszczy w reżyserii Władysława Ślesickiego. Ten slajd, który jest slajdem tytułowym, zdjęcie, które tutaj zostało wykorzystane, to jest autentyczne zdjęcie burzy piaskowej wykonane przez jednego z agrolotników w Afryce. Teraz nie przypomnę sobie, czy to Egipt, czy to Sudan. Afryka, proszę uwierzyć na słowo. No, w drugą stronę? Okej. Proszę Państwa, 16 października, czyli 52 lata temu i 4 dni, minęła okrągła rocznica, okrągła 52. rocznica premiery filmu W pustyni i w puszczy w reżyserii właśnie Władysława Ślesickiego, który oprócz tego, że film wyreżyserował, był także autorem scenariusza, a także jednym z trzech autorów dialogów. Co można powiedzieć o filmie? Niewątpliwie jedna z superprodukcji tamtego okresu. Film o budżecie 40 milionów złotych, tutaj ze znakiem zapytania, nie udało mi się na ten dzień jeszcze w pełni zweryfikować tej informacji. Film, który w momencie, kiedy rozeszła się wieść o tym, że będzie kręcony, spotkał się z olbrzymim zainteresowaniem całego społeczeństwa. Myślę, że tutaj wszyscy z nas czytali W pustyni i w puszczy. Do zeszłego roku była to jeszcze lektura. Także film, no po prostu na który czekało całe społeczeństwo. To tutaj, dobrze.
Jeżeli chodzi o samo kręcenie filmu, powstawał on w okresie prawie 3 lat, od 1971 do 1973 roku, na terenie Egiptu, Sudanu i Bułgarii. Jeżeli chodzi o kręcenie scen egipskich, to tutaj były kręcone plenery kairskie, w tym scena burzy piaskowej. W Bułgarii kręcono sceny kulminacyjne pierwszej części filmu, czyli scenę zabicia lwa i Beduinów przez Stasia. Natomiast w Sudanie kręcono całą drugą część filmu, gdyż film był podzielony tak naprawdę na dwie części. Trwał 184 minuty summa summarum. Film można było nazwać superprodukcją, megaprodukcją. Świadczy o tym budżet, świadczy o tym czas trwania. Można powiedzieć, że współczesne filmy mają raptem, nie wiem, góra 2 miesiące, może dni zdjęciowych. Tutaj całość trwała praktycznie 3 lata. Wielkie wyzwanie dla całej ekipy, trzeba było nawiązać kontakty zagraniczne, kręcenie filmu wymagało częstych wyjazdów, rozpoznania plenerów, a także wiele takich dodatkowych kłopotów z obsadą i z innymi podobnymi rzeczami. Jak już wspomniałam, reżyserem filmu został Władysław Ślesicki, czyli autor filmów takich jak Rodzina Człowiecza, który był nagrodzony Grand Prix Festiwalu w Wenecji, czy Ruchomych Piasków, bardzo doświadczony dokumentalista. I tutaj jeszcze jedna z takich ciekawostek. Jako pierwsi z pomysłem ekranizacji W pustyni i w puszczy powieści Sienkiewicza wcale nie wyszli Polacy. Z takim pomysłem pierwsi wyszli Amerykanie, a następnie pomysł, można powiedzieć, że przejęli Włosi i Niemcy. Miało to miejsce wszystko przed II wojną światową, ale z racji właśnie olbrzymich wyzwań, konieczności kręcenia filmu w Afryce, co by generowało olbrzymie koszty, pomysł ten został zarzucony. Proszę Państwa, do dziś film pozostaje na drugim miejscu pod względem liczby widzów, którzy obejrzeli go w kinach. W pustyni i w puszczy obejrzało 31 milionów osób. Zajmuje drugie miejsce po Krzyżakach w reżyserii Aleksandra Forda, którego widownia wynosiła 32 315 695 osób i plasuje W pustyni i w puszczy przed Potopem z widownią na poziomie 27 milionów widzów. Warto też wspomnieć, że film był dystrybuowany w innych krajach. Tutaj widzimy USA, Włochy, Węgry i NRD.
I właśnie na slajdach możemy zobaczyć oficjalne plakaty filmowe NRD, Węgry i Włochy. W 1974 roku film został nagrodzony nagrodą Oscar Italii, a w Polsce reżyser otrzymał nominację w konkursie Złotych Lwów. Odtwórców głównych ról, czyli Stasia i Nel, wybrano spośród 7000 kandydatów. W tym do roli Nel zgłosiło się 5000 dziewcząt. Najmłodsza kandydatka miała 3 latka. To nie koniec. A najstarsza miała lat 30, ale twierdziła, że bardzo młodo wygląda. <laughs> Ostatecznie Nel zagrała Monika Roska, wówczas ośmioletnia uczennica, a w roli Stasia wystąpił urodzony w 1955 roku Tomasz Męczak, wówczas uczeń czwartej klasy liceum. Proszę Państwa, tak jak już wspominałam, bardzo dużo wyzwań stanęło przed ekipą. Zapomniałam jeszcze wspomnieć o jednym. Lata kręcenia filmu. Warto zwrócić uwagę, mamy lata 70., to jest okres po zakończeniu wojny sześciodniowej na tamtym terenie, kiedy Izrael przejmuje duże terytoria należące do państw arabskich. W 70 roku zaczyna się wojna na wyniszczenie, także obecność w Afryce, w Egipcie, w Sudanie zbiorowiska ludzi wyposażonego w aparaty fotograficzne i w notesy mogła wzbudzać spore zainteresowania i spory niepokój. I w początkowych okresach kręcenia właśnie ekipa miała z tego względu nieprzyjemności pod kątem oskarżeń o szpiegostwo potencjalne. Wszystko ostatecznie dobrze się skończyło, film powstał, więc wielkich nieprzyjemności nie było, ale o tym należy pamiętać. Wracając do wyzwań. Dużym wyzwaniem było także znalezienie odtwórców ról Kalego i Mei. Ostatecznie zagrali je amatorzy z Sudanu, a także trzeba było znaleźć odtwórców ról zwierzęcych. I o ile z psem Sabą nie było problemu, zagrały go dwa dogi, Łoś i Apacz, wytresowane przez Franciszka Szydełko, który tresował wcześniej Szalika między innymi z filmu Czterej Pancerni i Pies, to znalezienie słonia nieagresywnego, słonia wytresowanego do odegrania tych kultowych scen z bujaniem Nel na trąbie było sporym wyzwaniem. Ostatecznie udało się w bułgarskim cyrku znaleźć słonicę Tarę, która była bardzo łagodna i te sceny udało się sfilmować. No, kolejnymi wymagającymi scenami były sceny zbiorowe okresu XIX-wiecznej Afryki, powstania Mahdiego, no i oczywiście burza piaskowa, o której Państwu powiem za chwilę trochę więcej.
Jeżeli chodzi o samą ekranizację Władysława Ślesickiego, to jest to ekranizacja bardzo wierna powieści. Praktycznie reżyser nie wprowadza zmian. Te, które wprowadza, są bardzo nieliczne i mają one na celu jakby skondensowanie akcji i jej przyspieszenie. Jego wersja jest w pewnym stopniu uwspółcześniona, to znaczy nie ma w porównaniu z książkowym oryginałem widocznych pochlebstw w stosunku do kolonialnej Anglii. No wiadomo z jakich względów. W czasach PRL-u raczej to też by nie było możliwe i mile widziane. Co warto powiedzieć o reżyserze? No na pewno nie chciał on zatracić ducha powieści, ale stało przed nim właśnie bardzo wiele wyzwań, którym on i cała ekipa starali się sprostać. Burza piaskowa w filmie i również w powieści jest kluczową sceną. Sceną, która służy jako wyzwanie dla bohaterów. To jest punkt zwrotny w fabule. On prowadzi do dalszego rozwoju historii. Po burzy piaskowej Staś i Nel uwalniają się od porywaczy i zostają w Afryce zdani sami na siebie. Także jest to punkt zwrotny. Jeżeli chodzi o samą burzę, w opisie mistrza słowa, jakim niewątpliwie był Henryk Sienkiewicz, jest ona ukazana jako potężne i gwałtowne zjawisko atmosferyczne, symbol siły natury. W opisie widzimy dramatyzm, grozę, realizm. No i teraz przychodzi moment na oddanie głosu nobliście, ale spokojnie skróciłam ten opis, nie mamy tyle czasu, wszyscy pamiętamy opisy przyrody u Sienkiewicza na 5 stron, tyle nie będę czytać, uspokajam <laughs> Państwa. Na południowym zachodzie białawy przedtem widnokrąg pociemniał. Upał trwał ciągle i słońce paliło głowy jeźdźców. Sępy wzbiły się widocznie bardzo wysoko, albowiem cienie od ich skrzydeł malały coraz bardziej, a w końcu znikły zupełnie. Uczyniło się duszno. Arabowie krzyczeli na wielbłądy, póki nie wyschły im gardła, po czym umilkli i nastała cisza śmiertelna, przerywana stękaniem zwierząt. Małe dwa liski piaskowe o ogromnych uszach przemknęły się koło karawany, uciekając w stronę przeciwną. Ten sam Beduin, który poprzednio rozmawiał z Idrysem, ozwał się znowu jakimś dziwnym, jakby nie swoim głosem. Patrz, powietrze drży, tego nie bywa w zimie. Jako że rozpalone powietrze poczęło drgać, a wskutek złudzenia oczu jeźdźcom wydało się, że drgają piaski. A wtem drugi Beduin, jadący na czele jako przewodnik wielbłądów, odwrócił się i jął wołać. Idzie już, idzie. I rzeczywiście wiatr nadchodził. W oddali pojawiła się jakby ciemna chmura, która czyniła się w oczach coraz wyższą i zbliżała się do karawany.
Poruszyły się też naokół najbliższe fale powietrza i nagle podmuchy poczęły skręcać piasek. Tu i ówdzie tworzyły się lejki, jakby ktoś wiercił kijem powierzchnię pustyni. Miejscami wstawały chybkie wiry, podobne do kolumienek cienkich u spodu, a rozwianych jak pióropusze w chórze. Ale wszystko to trwało przez jedno mgnienie oka. Chmura, którą pierwszy ujrzał przewodnik wielbłądów, nadleciała z niepojętą szybkością. W ludzi i zwierzęta uderzyło jakby skrzydło olbrzymiego ptaka. W jednej chwili oczy i usta jeźdźców napełniły się kurzawą. Tumany pyłu zakryły niebo, zakryły słońce i na świecie uczynił się mrok. Ludzie poczęli tracić się z oczu, a najbliższe nawet wielbłądy majaczyły jak we mgle. Nie szum, bo na pustyni nie ma drzew, ale huk wichru głuszył nawoływania przewodnika i ryk zwierząt. W powietrzu czuć było taką woń, jaką wydaje czad węgli. Wielbłądy stanęły i odwróciwszy się od wiatru, powyciągały długie szyje w dół, tak że nozdrza ich dotykały prawie piasku. Nastała chwilowa cisza, lecz rudy mrok rozpraszał się bardzo powoli, albowiem słońce nie mogło przebić się przez tumany zawieszone w powietrzu. Grubsze i cięższe drobinki piasku poczęły jednak opadać. Napełniły one wszystkie szpary i załamania w siodłach i zatrzymywały się w fałdach odzieży. Ludzie i zwierzęta za każdym oddechem wciągali pył, który drażnił ich płuca i skrzypiał w zębach. Grubszy piasek opadł zupełnie. Pozostał w powietrzu tylko subtelny czerwony pył, coś w rodzaju śreżogi, przez którą słońce przeświecało jak miedziana blacha. Ale widać już było dalej. Przed karawaną ciągnęła się teraz płaska równina, na której krańcu bystre oczy Arabów dostrzegły znów chmurę. Była ona wyższa od poprzedniej, a prócz tego wystrzelały z niej jakby słupy, olbrzymie rozszerzone u góry kominy. Na ten widok zadrżały serca Arabów i Beduinów, albowiem rozpoznali wielkie wiry piaszczyste. Idrys podniósł ręce i zbliżywszy dłonie do uszu, począł bić pokłony nadlatującemu wichrowi. Jego wiara w jedynego Boga nie przeszkadzała mu widocznie czcić i bać się innych, albowiem Staś usłyszał wyraźnie, jak mówił: Panie, my dzieci twoje, a więc nie pożresz nas. A Pan właśnie nadleciał i targnął z wielbłądami z siłą tak straszliwą, że omal nie poupadały na ziemię. Zwierzęta zbiły się teraz w ciasną gromadę z głowami zwróconymi w środek ku sobie. Poruszyły się całe masy piasku. Karawanę ogarnął mrok głębszy niż poprzednio, a w tym mroku przelatowały obok jeźdźców jakieś jeszcze ciemniejsze, niewyraźne przedmioty, jakby olbrzymie ptaki lub rozpędzone wraz z huraganem wielbłądy. Lęk ogarnął Arabów, którym zdawało się, że to są duchy zaginionych pod piaskami zwierząt i ludzi. Wśród huku i wycia wichru słychać było dziwne głosy podobne do szlochania, to do śmiechu, to do wołania o pomoc. Lecz to były złudy. Karawanie groziło stokroć straszniejsze rzeczywiste niebezpieczeństwo. Sudańczycy wiedzieli dobrze, że jeśli któryś z wielkich wirów tworzących się ustawicznie w łonie huraganu pochwyci ich w swe skręty, to postrąca jeźdźców i porozprasza wielbłądy, a jeśli załamie się i zwali na nich, wówczas w mgnieniu oka usypie nad nimi olbrzymią piaszczystą mogiłę, w której będą czekali, póki następny huragan nie odwieje ich kościotrupów. Stasiowi kręciło się w głowie, tchu brakło w piersiach i oślepiał go piasek.
Po chwili jednak, czując, że się dusi, począł wołać zdławionym głosem: ratujcie małą Bint, ratujcie małą Bint. Proszę Państwa, przeniesienie na ekran tej sceny było nie lada wyzwaniem dla ekipy filmowej. W powieści burza jest opisywana bardzo sugestywnie, co przed chwilą usłyszeliśmy. Możemy opuścić. <laughs> Nie wiem, czy teraz się włączy, czy się nie włączy. To zapraszam na seans króciutki.
Oglądałem wielki i leżałem.
Oglądałem i leżałem.
Powtórzyć, powtórzyć.
Czyli wszyscy podróżowali.
Wszyscy podróżowali. Kiedy podróżowali Kiedy podróżowali silnik przygotował.
Kiedy podróżowali Kiedy podróżowali silnik przygotował na
To
Ścieżki.
Przeniesienie tej sceny było sporym wyzwaniem. Świadczy też o tym cytat, który powiedział reżyser Ślesicki. Uświadomiłem sobie, że przecież jedno takie ziarenko piasku w kamerze wystarczy, aby zniweczyć całą pracę filmowej ekipy. No tak, no, zasypanie kamery mogło zniweczyć wszystko, co udałoby się sfilmować. Przeniesienie sceny było sporym wyzwaniem.
Tak jak już zaczęłam mówić wcześniej, burza piaskowa jest opisana bardzo sugestywnie. Utkwiła ona czytelnikom jako jedna z takich najbardziej dramatycznych scen. No i powinna być równie mocna na ekranie, dlatego reżyser głowił się, jak to sfilmować, w jaki sposób, żeby też nie odbiegać od innych produkcji zagranicznych. No a problemów było co niemiara. Problemów było co niemiara. Trzeba było znaleźć przede wszystkim odpowiedni plener. To wydawałoby się banalne, znaleźć pustynię w Egipcie, ale chodziło o zabezpieczenia techniczne, o zaplecze techniczne, podłączenie agregatów, podłączenie dużego wiatraka propelera, który miał za zadanie wywołać burzę piaskową. Ekipa niestety nie dysponowała bardziej technicznie zaawansowanymi rozwiązaniami, jak chociażby silnikami odrzutowymi, które wykorzystano przy kręceniu filmu Chartum z 1966 roku. No niestety wiatrak nie dał rady, odrzucał piasek raptem na odległość 3 metrów, to uniemożliwiało filmowanie. W tej sytuacji dawało radę sfilmować tylko bliższe plany, nie było mowy zupełnie o dalszych planach, czyli o scenie właśnie całej pogoni karawany. No i dodatkowym zagrożeniem było zasypanie kamery, o którym wspomniałam przez chwilę. Postanowiono jednak spróbować coś nakręcić z tym propelerem. No, efekt był delikatnie mówiąc niezadowalający. Tutaj tylko taki króciutki cytat już z samego końca wspomnień reżysera. Motor kicha, drugi raz wreszcie rusza, śmigła nabierają rozpędu, lecz nie widać efektu. Podbiegam, rzucam przez śmigło garść piasku. Podmuch podrzuca piach na odległość 3 metrów. Przy takim wianiu nie można sfilmować nawet zbliżenia jeźdźca, co dopiero oddziału. Ale na szczycie jest jeszcze trochę naturalnego wiaterku, który słabnie z każdą chwilą. Szybka narada. Zbieramy ludzi i rozstawiamy na grzbiecie wydmy ramię przy ramieniu. Na komendę wszyscy podrzucają czym się da. Deską, łopatą, garściami. Wacek Jasionkowski, złota rączka pionu scenografa, zapala świece dymne, daje sygnał aktorowi, rusza kamera. I zaraz jakiś gorliwiec obsypuje kamerę. Zamiast rozproszonego pyłu spadają szufle piasku. Bogusław okrywa kamerę koszulą, krzyczy, klnie. Schodząc myślę, jakim sposobem powtórzyć burzę. Jestem zgnębiony. Gdzie są te siekące smugi pędzącego piachu, trąby powietrzne? Gdzie groza rozszalałego żywiołu? Gdzie sny o dramatycznej walce z przyrodą? Za moimi plecami jest cicho. Czuję na sobie wzrok wszystkich. Starali się. Co mam im powiedzieć? Sorry, sir, mówi cicho Gabry, kierownik produkcji. Jest mi przykro. Mogłem tylko oferować panu to, co mi polecono wydać do zdjęć. Anglicy do filmu Chartum przywieźli kilka odrzutowych silników, a my tu podrzucamy piasek garstkami. Pokręcił współczująco głową. Po miesiącu obejrzałem zdjęcia. Z nieba spadały bomby piachu. Od czasu do czasu ktoś machał przed obiektywem łopatą.
Gdzie groza, gdzie napięcie, gdzie dramatyzm, gdzie sienkiewiczowski realizm? Zamiast dramatu na ekranie widoczny był raczej komediodramat i należało znaleźć rozwiązanie. Tutaj przyszedł z pomocą Wiesław Jaszczyński, lekarz ekipy, a także pilot. Dobrze, w latach 72, 73 i 73, 74 kierownik jednej z egipskich baz, który nawiązał kontakt z opylaczami w Egipcie, agrolotnikami na kontrakcie na opryski pól bawełny. Co wiemy? Wiemy, że za sterami Gawrona, który został wykorzystany do wywołania efektu burzy piaskowej w filmie W pustyni i w puszczy, znajdował się szef jednej z baz egipskich. Niestety nie udało mi się ustalić, kto mógł nim być na ten moment. Bardzo możliwe, że był to szef opylaczy z bazy Benha, oddalonej kilkadziesiąt kilometrów od Kairu, może jakiejś bazy bliższej. Natomiast wiemy dosyć sporo o samolocie. Był to samolot o numerze rejestracyjnym SPW. Na tym print screenie z kroniki filmowej to ujęcie jest dosyć rozmazane, przez to, że jest właśnie to print screen, ale myślę, że za chwilę będzie widać wyraźnie. Jeżeli chodzi o sam samolot, muszę sobie jeszcze chwilkę przerzucić. Nosił on numer rejestracyjny SPW, numer fabryczny tego egzemplarza to 119 320. Był to jeden z ostatnich Gawronów, które opuściły wytwórnię sprzętu komunikacyjnego Warszawa-Okęcie. Zarejestrowany został w 69, wyrejestrowany w 1977, rok wcześniej przeszedł wypadek. No i wiemy, że brał udział w akcjach agro w Egipcie i w Sudanie, o czym świadczą zachowane zdjęcia. Tutaj jakby się... O! I fragment kroniki filmowej.
Reżyser Ślesicki realizuje w Egipcie ekranizację W pustyni i w puszczy. Aby ekipa nie zagubiła się w XIX-wiecznych ujęciach, ukazują się wcale współczesne rekwizyty. Ten Gawron, na co dzień rozpylający nawozy nad plantacjami bawełny, przybył, aby spełnić specjalną misję. Jeszcze ostatnie reżyserskie wskazówki i mała Nel szuka mozolnie Stasia.
Na tę chwilę czeka właśnie Gawron, który całą mocą swych 1000 koni mechanicznych rozpętuje istną burzę piaskową. Aby wszystko było w kolorach, asystent zapalił wielkie kopiusz. Jak zapewniają realizatorzy, film wejdzie na ekrany jesienią przyszłego roku. Największe kłopoty są z obsadzeniem etatu lwa. Jak wynika ze scenopisu, nie tylko nie wolno mu zjeść Stasia, ale jeszcze musi się dać zastrzelić.
I proszę Państwa, tak, za ten filmik chciałam bardzo serdecznie podziękować organizatorowi konferencji, a prywatnie mojemu małżonkowi, który znalazł go w odmętach internetu w okolicy właśnie rocznicy premiery filmu W pustyni i w puszczy. Na filmiku, na print screenie właśnie widać numer rejestracyjny Gawrona SPW, ale także na fotosach z filmu, które znajdują się w posiadaniu Filmoteki Narodowej, doskonale właśnie widać numer rejestracyjny. Właśnie zdjęcie, które tutaj jest na tym slajdzie, pochodzi ze zbiorów Fototeki Narodowej FINA. Także o samolocie wiemy trochę, natomiast nie udało mi się ustalić nic, co byśmy wiedzieli o pilocie. I tutaj wielki apel do Państwa, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, kto rozpoznaje pilota ze zdjęcia, bardzo proszę o jakieś informacje, jeżeli Państwo wiedzą, oczywiście w kuluarach. Będę oczywiście rozpytywać agrolotników jutro na zjeździe. Mam nadzieję, że w publikacji uda się już zamieścić nazwisko pilota oraz wszystko to, czego nie udało mi się powiedzieć Państwu w tym krótkim 20-minutowym czasie.
To dobra kasa, Gosia, ale nie na pytaniach, bo dużo młodsi.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.